Dzień dobry. Przygotowałam na dzisiaj lekcję na temat kątów utworzonych przez trzy proste. W podręczniku jest to tak powiedziane, niepowiedziane. Zatem sobie to zrealizujemy, żebyście mieli pojęcie, o czym jest mowa. Tutaj jest temat kątów, które nazywamy odpowiadającymi, a tutaj jest notatka na temat kątów, które są do siebie naprzemianległe. Słuchajcie, zatem przygotowałam dla Was tutaj taką wizualizację. Zanim przejdziemy do omawiania, co to są kąty odpowiadające i naprzemianległe, spójrzmy, co to jest. F i G to są proste. Zapisałam, jakie one są do siebie. Ten zapis mówi mi, że to są dla siebie proste, równoległe. I mam jakąś prostą K na przykład, która je przecina. Ona je przecina w ten sam sposób, pod tym samym kątem. A zatem pokażę tutaj Wam. Zobaczcie, tworzą mi się tak naprawdę tutaj cztery kąty. Tutaj tak samo. Co to są? Pełne kółeczka. Jaką one będą miały miarę? 360 stopni. Tak, widzimy to? I mogę też jeszcze Wam pokazać, że z tej strony co to są? Kąty jakie? Przyległe, tak? I to jest połowa koła. Jaka miara? 180 stopni. Z drugiej strony identycznie. Tutaj tak samo. Mam połowę kółka, połowę kółka, tak? 180 stopni, 180 stopni tworzą mi pełne koło, które ma miarę 360 stopni. Tak, połowa kółeczka. Jeszcze raz, tutaj widzimy, że mamy jakie kąty przyległe z poprzedniej lekcji. A zatem co to są te kąty odpowiadające? Po pierwsze, musi być właśnie taka sytuacja, że mam dwie proste F i G, które są do siebie jakie? Jeszcze raz, równoległe. I mam trzecią prostą, która przecina te proste, równoległe pod identycznym kątem. Wtedy mogę zaznaczyć, tutaj mam te właśnie cztery kąty, te cztery kąty, mogę zaznaczać parami kąty odpowiadające. Mamy tutaj z lewej strony są cztery przypadki takich kątów odpowiadających. Chodzi jedynie o nazewnictwo, żebyście rozróżniali, jakie to są kąty te odpowiadające. Jedynka. Słuchajcie, to są kąty do siebie odpowiadające. Nie bez powodu zaznaczyłam je niebieskim kolorem, ponieważ mają one taką samą miarę. Jeżeli kąty do siebie odpowiadają, to oznacza, że mają taką samą miarę. Mogę powiedzieć, że tu jest alfa i tutaj jest alfa, tak? Że mają one tą po prostu samą miarę. Gdzie są jeszcze kąty odpowiadające? Tutaj na przykład. To są również pary kątów odpowiadających. Znowu są oznaczone niebieskim kolorem, to oznacza, że one mają taką samą miarę. Jeżeli włączyłabym jeszcze raz tutaj tą jedyneczkę, co mi powstało? Jakie to są kąty? Kąty wierzchołkowe, tak? Widzimy to?
Oprócz tej pary niebieskiej mam jeszcze drugą parę kątów odpowiadających. Zobaczcie, pomarańczowe kółeczka. One mają taką samą miarę i one są do siebie kątami odpowiadającymi. Kolejna para, ostatnia, mamy cztery pary. Ostatnia para kątów odpowiadających. One również mają taką samą miarę. Jakbym włączyła z tej strony, co mi powstały? Jakie powstały mi kąty? Kąty do siebie, kąty wierzchołkowe, które również mają tą samą miarę. Czyli słuchajcie, zapamiętujemy, jeżeli chodzi o kąty odpowiadające, że musi być po pierwsze prosta F i G, przykładowo nazewnictwo, które są do siebie jakie? Równoległe. I jest trzecia prosta, która przecina je pod tym samym kątem. Więc w pierwszym punkcie chciałabym, żebyście napisali kąty odpowiadające, narysowali do siebie dwie proste równoległe i trzecią dowolną prostą, bo ona może wyglądać, zobaczcie, mogę mieć też również, mogę zmieniać jej położenie, mogę, żeby być tutaj bardziej przecięta, mogę ją zrobić z lewej strony. To są cały czas te same kąty. Włączę Wam, żebyście zobaczyli. O, widzicie? Te kąty będą miały zawsze tą samą miarę. One mogą być bardziej ze skosa, tutaj może być bardziej prosta poprowadzona, może być z lewej strony. Włączę tutaj, o. Tak? O, jeszcze widzimy, że jakie nam tutaj kąty powstały, jak włączyłam dwa jednocześnie, kąty przyległe. Włączę wszystkie cztery naraz i jakie mamy kąty? Jaki nam się kąt stworzył, jeżeli połączymy wszystkie cztery naraz? Kąty nam utworzą miarę 360 stopni. Czyli jak jeszcze raz, kąty odpowiadające to są te cztery kąty, właśnie te cztery par kątów, które wyświetlałam, pod warunkiem, że prosta F i G są do siebie równoległe i mamy trzecią prostą, która nam tutaj przecina. Więc możecie zrobić przykładowy rysunek tych prostych równoległych, dowolną trzecią prostą i zaznaczyć jedną parę na przykład kątów odpowiadających. I możecie dopisać pod spodem, że kąty odpowiadające mają taką samą co miarę. Możemy sobie zaznaczyć, jak tutaj ja zaznaczyłam kolorkiem niebieskim. Wy możecie na przykład wprowadzić oznaczenie alfa, alfa i alfa jest równa alfie, czyli mają taką samą miarę. Czyli to, co tutaj właśnie Wam omówiłam o tych kątach odpowiadających, tutaj mamy zamieszczone w podręczniku, tutaj na stronie 113. I możemy przejść do punktu drugiego. Spauzujcie sobie, zróbcie sobie rysunek i zaznaczcie ten pierwszy punkt, tak? I możemy przejść do omawiania drugiej sytuacji, jakie to są kąty na przemian ległe. Słuchajcie, nic tu się nie zmienia, jestem cały czas w tym samym rysunku, tak? Bo ten sam warunek musi być spełniony, że najpierw proste F i G są do siebie jeszcze raz równoległe i mam trzecią prostą, która jest poprowadzona i przecina mi te dwie właśnie proste równoległe.
Tutaj to wyłączę i słuchajcie, na przemian ległe, na przemian leżą. I kąty na przemian ległe również mają tą samą miarę. Tylko jak one wyglądają, jak one są położone. To chodzi o to, żebyście Wy właśnie rozróżniali to położenie. Kąty na odpowiadające i na przemian ległe, one mają te same miary, tak? Parami. Dobra, kąty na przemian ległe. Zobaczcie, to są kąty, które też tam się pojawiały, tak? W odpowiadających. Były też zaznaczone niebieski, tylko odpowiadający był tutaj, powiedzmy, tak? A na przemian ległe, na przemian leżą. To są kąty na przemian ległe, które leżą wewnętrznie. To jest jedna para kątów na przemian ległych. Mam drugą parę kątów na przemian ległych, na przemian leżą, ale to są akurat zewnętrznie. I co jest ważne, no one mają tą samą miarę. Właśnie tutaj są zaznaczone kolorkiem niebieskim. Mam trzecią parę kątów na przemian ległych, też zewnętrznie. Tak, tutaj mamy to kółeczko pomarańczowe, łuk pomarańczowy. I czwarta, ostatnia para kątów na przemian ległych, akurat tutaj wewnętrznie. Słuchajcie, ważne jest to, żebyście właśnie rozpoznawali, jak one wyglądają, te kąty na przemian ległe. Czyli jeszcze raz, tutaj mamy te kąty na przemian ległe wewnętrznie, te mniejsze, tak? A tutaj mam kąty na przemian ległe, te większe, tak? Leżą one jakby po przeciwnych stronach, na przemian leżą. W tej sytuacji tutaj mamy też na przemian ległe zewnętrznie i tutaj z drugiej strony też mam kąty na przemian ległe. I zobaczcie, te kąty na przemian ległe, jak leżą koło siebie, ten pomarańczowy i niebieski, co one mi tworzą jeszcze raz połowę koła, tak? Czyli te kąty między sobą, niebieski i pomarańczowy, są kątami przyległymi i tworzą miarę 180 stopni. Zatem poproszę właśnie o ten punkt drugi, kąty na przemian ległe. Spróbujcie sporządzić sobie rysunek. Mogą być właśnie to takie dwie zaznaczone, napisać tutaj alfa i tutaj alfa, tutaj beta i na przykład tutaj beta. One mają wtedy te same miary. Możemy narysować w ten sposób albo na przykład zaznaczyć te kąty, tak? Że tutaj alfa równa alfa, beta równa becie. Tylko zaczynamy oczywiście od rysunku prostych i trzecią jedną dowolną, która przecina ich w dowolnym kącie, tak? Zobaczcie, mogę pokazać Wam, że to nie ma znaczenia, jak będzie przecinała ta prosta, jak one będą leżały, bo to będą zawsze te same kąty. Mogę po prostu przemieszczać, tak? Ważne tylko jest to, żeby te proste F i G były do siebie jakie równoległe.
Pod filmikiem zamieszczę później ten program, to będziecie mogli sobie samodzielnie sprawdzić i utrwalić, tak, żeby widzieć po prostu, gdzie są kąty odpowiadające jeszcze raz, a gdzie są kąty naprzemianległe. Zatem możemy przejść do ćwiczeń i wykonać zadanko trzecie ze strony 52. Słuchajcie, na każdym rysunku mamy zaznaczone łuki, tak, i mamy podać miary tych łuków. No to spróbujmy w podpunkcie tutaj pierwszym. Jakie to będą do siebie kąty? Jeszcze raz. Odpowiadające. Jeżeli to są kąty odpowiadające, to co to oznacza? Że jaką one mają miarę? Też tutaj mamy 70 stopni, tak? Gdzie będzie jeszcze 70 stopni? Tutaj, po przeciwległej stronie, tak? Przepraszam. Wymażemy. Tutaj będę miała również 70 stopni. Gdzie jeszcze będzie 70 stopni? Mogę zaznaczyć. Tutaj, tak? Już widzę, że też tutaj powstały kąty jakie? Wierzchołkowe. Dobrze. W podpunkcie tutaj drugim 110 i mam podać miarę tego kąta. Jaką ona będzie miała miarę? Jakie to są kąty do siebie? Odpowiadające, tak? Czyli co tutaj będzie? Też 110 stopni. Gdzie będzie jeszcze 110 stopni? Mogę spojrzeć jeszcze tutaj, tak parami, tak? Że to są, powstaną mi jakie kąty? Wierzchołkowe, więc tutaj co mam? Też mam 110. Mogę to sobie zapisać. I tutaj 110 po przeciwnej stronie będę miała kąty wierzchołkowe, więc też jest miara 110 stopni. Dobra. Tutaj kolejny punkt. Słuchajcie, jakby były kąty odpowiadające dla 89, to ten kąt powinien leżeć z tej strony, tak? A ja mam obliczyć tutaj tę miarę. Co to znaczy? Że muszę znaleźć moje to dopełnienie do połowy koła, tak? Czyli do ilu? Do 180. Do 180, czyli mam 180, tak? Równa się 180 stopni równa się 89 plus ile da mi o 180 stopni. 89 plus, oczywiście stopni, plus 91, czyli tutaj do dopełnienia mam 91. Tutaj widzę połowę koła i to jest identyczna sytuacja z tej strony, czyli tutaj również mam 89 stopni i po prawej stronie również mam 91 stopni.
Czyli miałam tutaj, te kąty nie były do siebie ani odpowiadające, ani naprzemianległe, tak? Musiałam obliczyć ten kąt dopełniający do 180 stopni. Podpunkt C, można powiedzieć, nie, D, przepraszam, czwarty przykład. I teraz 50. Widzę. 50 tu, jakbym chciała przenieść, to by były kąty jakie wierzchołkowe. Tutaj też by była miara 50 stopni. Mam obliczyć ten łuk. Widzimy, że to są kąty do siebie odpowiadające. 50 i tutaj też mam 50. Też mam tutaj 50. No i teraz zobaczcie. Nie wiem, czy jest tu wyraźnie. Jeszcze raz wymażę. Napiszę jeszcze raz. Tutaj mam 50 stopni. Są to kąty odpowiadające. I teraz mam obliczyć tutaj te kąty. Co one mi tworzą? Znowu połowę koła, czyli 50 plus ile da mi 180? 130. Mogę sobie zapisać 180 ma być równe, oczywiście stopni, 50 stopni plus ile da mi 180. To jest 130. I teraz po przeciwległej stronie co mam? Jaką miarę? Również 130 stopni, bo widzę, że tutaj mi powstały jakie kąty wierzchołkowe. Tu mam też 130 stopni. Naprzeciwko mogę sobie dopisać, że mam tutaj 50 stopni. Czyli mam połowę kółeczka, połowę kółeczka, które dadzą mi razem ile? 360. Ostatni przykład 30. I mam obliczyć te tutaj łuki. No to zobaczcie, 30 do tego, jakie to są kąty? Odpowiadające. Czyli mogę tutaj napisać, że co to będzie? Też 30 stopni. 30 do tego łuku, też mogę spojrzeć w ten sposób, to są kąty jakie? Naprzemianległe, czyli to znaczy, że są, też mają miarę 30, ma miarę 30 stopni. No a te 30 między sobą to są kąty jakie? Wierzchołkowe. No i teraz musimy obliczyć ten większy łuk. Pamiętajmy, znowu, to jest połowa koła. Czyli 30 plus ile da mi połowę koła, czyli 180 stopni. To będzie 150. Mogę też zapisać 108, 180 Mogę zapisać 180 równa się 30 plus jakieś, no niech będzie beta, tak? Czyli 30 plus ile da mi miarę 180 stopni, a mianowicie 150. I po przeciwnej stronie też mam znowu jakie kąty wierzchołkowe, czyli jaka tu będzie miara? 150 stopni.